Przez ubiegły tydzień wylewano fundamenty pod parkomaty, których montaż potrwa do 18 maja, co oczywiście wiąże się z powrotem strefy płatnego parkowania na Placu Świętej Małgorzaty.
Do końca tygodnia będzie prowadzona kampania informacyjna dla kierowców i od 23 czerwca przywracamy strefę na Placu Świętej Małgorzaty.
Dla kierowców, którzy z parkomatów nie chcą korzystać lub nie mają na to czasu, przygotowano innowacyjne rozwiązanie.
Jest możliwość od 2008 roku zakupu biletu, opłacenia czasu postoju przez telefon komórkowy. Ta opcja nazywa się Mobilet, funkcjonuje w 17 miastach w Polsce. Dotyczy zarówno płatnego parkowania, jak również komunikacji miejskiej. Jest dostępna na stronie internetowej www.mobilet.pl lub informacje udzielamy w biurze Długa 2224.
System stawia na precyzyjność, bo płacimy tylko za rzeczywisty czas postoju.
Mobilet polega na ściągnięciu z internetu ze strony operatora aplikacji na telefon komórkowy i przez tą aplikację dokonuje się płatności. Płaci się za rzeczywisty czas parkowania, co jest bardziej korzystne niż płatność w parkometrze, bo kierowca sam ustala sobie czas, na jaki chce wykupić bilet, jak również może wykorzystać opcję płatności całodobowej. Oprócz płatności Mobilet, tak jak wspomniałem, dokonywać opłaty można w parkometrach, jak również w systemie abonamentowym przez wykupienie abonamentu w biurze.
Mobilet cieszy się dużym zainteresowaniem zarówno młodych, jak i tych starszych użytkowników.